Postępujące szkodliwe zmiany warunków pogodowych są zjawiskiem globalnym, nie obcym również w naszym regionie. Dlatego każde miasto powyżej 20 tysięcy mieszkańców musi przygotować tzw. Miejski Plan Adaptacji do Zmian Klimatu. I choć wymóg ten nie dotyczy Namysłowa, to władze gminy nie pozostały obojętne wobec realnego zagrożenia i również rozpoczynają jego opracowywanie.
Komunikat naukowców jest oczywisty, tak? My nie staramy się już zapobiec zmianom klimatu, tylko musimy się do nich przystosować, one będą następowały.
Powodzie, susze czy pożary obserwujemy również na terenie naszej gminy. W związku z powyższym taki plan chcemy przygotować, aby dostosować Namysłów do tych możliwych występujących negatywnych skutków atmosferycznych.
Plan będzie podstawą do przyszłych inwestycji, głównie w obszarze gospodarki wodnej. Mowa tu o wodach gruntowych oraz ciekach i zbiornikach wodnych, takich jak Jezioro Michalickie. Istotną kwestią jest także renaturyzacja rzeki Widawa oraz rozsądne zarządzanie wodami opadowymi.
Obciąża to bardzo mocno naszą oczyszczalnię ścieków. To są gigantyczne koszty przetwarzania tej wody, która wcale nie musiała tam trafić. Z drugiej strony tracimy ten ważny zasób tak naprawdę z terenów, które powinny z niej korzystać.
Ważne jest również zachowanie bioróżnorodności w postaci m.in. miejskiej zieleni. Działania w ramach planu adaptacji mają poprawić bezpieczeństwo mieszkańców na kolejne dekady.
Będzie nam się lepiej żyć, nie? No, trzeba dbać o środowisko.
Na plus jest ochrona przede wszystkim klimatu, prawda? Mamy coraz więcej zawirowań.
Obecnie gmina Namysłów jest na etapie składania wniosku o dofinansowanie na przygotowanie planu adaptacji. Prace związane także z dokładną analizą lokalnych potrzeb i zagrożeń klimatycznych przewidziane są na 2 lata. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.